Stary zegar zakurzony, który choć ma tyle lat, wciąż pamięta tę historię, gdy o wolność walczył świat. Stare drzewo swej pamięci najpiękniejsze chwile ma i wciąż dumna jest, że Polska niepodległa jest i trwa. Każde dziecko, nawet małe, wie już, jak patriotą być. Chce poznawać, chce się uczyć i chce w swojej Polsce żyć. Mówią, jesteś jeszcze mała, taki mały jesteś jeszcze. A ja kiedy patrzę w niebo, które płacze rzewnym deszczem, myślę sobie, jak to było dawno przed latami. Dzieci wystraszone uciekają przed wrogami.
Zapatrzeni, zasłuchani w deszcz, co wtedy widział wszystko. Chcemy słuchać opowieści i być tamtych czasów blisko.
Mówią, jeszcze nie rozumiem, jak tulę się do drzewa, co widziało już niejedno, teraz ją cicho śpiewa.
Wtedy było jeszcze młode, gdy o wolność żołnierz walczył, choć nie wiedział, czy da radę, sumą to się wystarczy.
Opowiada stare drzewo, a my słuchać wciąż go chcemy. Wdzięczni za tych, co walczyli, bo my wolni być możemy.
Mówią, jeszcze się nauczysz. Co to patriotyzm i ojczyzna, teraz chcę to wiedzieć. I dzisiaj przyznam się do Polski.
Być patriotą to szanować to, co jest tuż obok blisko, dom, rodzina i przedszkole, wieś i miasto, ale to nie wszystko. Bo patriota nawet mały zna symbole, hymn zaśpiewa i historię chętnie pozna, które szumią stare drzewa.
Więc opowiedz mi, mamusiu, wyjmij książkę, drogi tato. A gdy znowu mi odpowiesz, jesteś wciąż za mały na to. To ja z dumą powiem głośno, przecież mnie też są Polakiem. Poprowadźcie mnie więc aleją historyczny Polski szlakiem.
Jesteśmy Polakami, kotem miasteczka polskiego znamy.
Kto ty jesteś?
Polak mały,
Jaki znak twój?
Orzeł biały,
Gdzie ty mieszkasz?
Między swymi,
W jakim kraju?
W polskiej ziemi.
Czym twa ziemia?
Moj ojczyzną,
Czym zdobyta?
Krwią i blizną.
Czy ją kochasz?
Kocham szczerze,
A w co wierzysz?
W Polskę wierzę. Polska, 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 tak, Polska to jest ojczyzna moja. Polska, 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 to ojczyzna nasza. Teraz wszystkich zapraszamy i piosenkę zaśpiewamy. Kiedyś Rosja, Austria i Prusy na Polskę mieli chytre zakusy. W końcu im się udało i zagrabili Polskę całą.
Długie sto dwadzieścia trzy lata nie było nas na mapie świata. I jak to czasem mówią dorośli, wtedy nie było niepodległości. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Zaraz po pierwszej wojnie światowej powstały piękne mapy już nowe. Teraz się nasza historia biegła, że Polska dzisiaj jest niepodległa. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polski polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście zapamiętamy już na zawsze. Jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnaście zapamiętamy już na zawsze. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno. Każde dziecko dziś woła, to polska szkoła. Co to jest niepodległość? Teraz wiem już na pewno.